Ale mu ściena chrupnęła jak przeguby w golfie. Cios przebił gardę. Idź po furę, trzeba go zawieźć do szpitala.
Nie tak szybko, Walu! Najpierw musimy opić spotkanie.
Odkryj czekoladę premium Raffaello. Kawałki migdałów, wiórki kokosa i wykwintne nadzienie otulone białą czekoladą. Czekolada premium Raffaello. Zaskakująca przyjemność.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Weekend w spa czy ferie na stoku? Z Triverna kropka p l mogę sobie pozwolić na luksus wyboru. Ty też wybierz spośród starannie wyselekcjonowanych ofert. A ceny? Jak nigdzie indziej. Triverna kropka p l. Ekskluzywne hotele, wyjątkowe ceny.
Kozel. Czesi nas dobre piwo.
W browarni Lidla znajdziesz szeroki wybór swoich ulubionych piw w super cenach. Od piątku wybrane piwa w puszce tylko dwa dwadzieścia dziewięć za puszkę przy zakupie dwunastu. A tylko w sobotę piwo Heineken w butelce. Teraz pięć plus pięć gratis. Browarnia Lidla.
It don't bother me if you're old or young, if you got lots of money
Odkryj delikatną świeżość i unikalny smak w stu warstwach. Tic Tac. Odśwież dzień delikatnością.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka. Wszystko za czterdzieści dziewięć złotych na rok w Amazon Prime.
Codziennie świeżej, codziennie taniej, tylko w Delikatesach Centrum. Od czwartku do soboty szynka wieprzowa bez kości piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. I pomarańcze tylko trzy trzydzieści trzy za kilogram. Oferty z Delikartą. Delikatesy Centrum. Miło Cię widzieć. Codziennie.
Hej!
IKEA.
Potrzebujesz szafki, która to wszystko pomieści? Bez wychodzenia z domu? Nie ma problemu, bo właśnie obniżyliśmy ceny tysięcy produktów IKEA. Dostarczamy do paczkomatu i kurierem.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Syoss Keratin. Dla zdrowych włosów. Zaufaj mocy keratyny. Dodatkowa ochrona dzięki wysoce skutecznej formule. Do osiemdziesięciu procent mniej łamliwych włosów i wyjątkowe wygładzenie. Syoss Keratin.
Ej, dziewczyny, nie czujecie się skrępowane mm. tą nagością?
Nie, no widziałaś, jak ja wyglądam? Ciało idealne, te proporcje, ta opalenizna.
Wow.
Ale dziewczyny, wy też jesteście idealne.
No właśnie.
A, ja tam zawsze powtarzam, najważniejsze, co masz w środku.
Idealny smak berlinki zawdzięczają wyjątkowej mieszance ośmiu przypraw i wędzeniu dymem bukowym. Są parówki i są berlinki.
Nasz koszyk, twój wielki wybór.
Oczom nie wierzę, wszystko takie świeże!
Od czwartku karkówka wieprzowa bez kości z lady trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a pomidory rzymskie mini, opakowanie pięćset gramów, tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Proszę przyjąć wygraną. Wygrałem. Udział w rejsie dalekomorskim z łowieniem ryb w programie.
Podwodny świat.
Chłopcy, do